Witam, witam. Dzisiaj pokażę, jak podłączyć silnik od pralki pod prąd stały. Załóżmy tam 18 V lub 12 V. Tak jak widać na wtyczce, tutaj mamy pierwsze trzy to są przewody od cewek, jedna, druga. Tam są połączone, na którymś jest wyprowadzony. Czerwony i czarny, czerwony, czarny, czerwony i czarny to są przewody idące do szczotek. Ten żółty idzie do prądniczki z tyłu, do tachometrycznej. Tego nie wykorzystujemy. Bierzemy sobie takie dwa zestawy przewodów, ja lubię kolorowe. Jedziemy. Podłączenie szeregowe robimy w ten sposób, że łączymy, to są pomarańczowe szczotki, to są uzwojenia. Bierzemy jedno uzwojenie i szczotkę, a plus, minus dajemy jeden na szczotkę, jeden na uzwojenie. Tu jest szczotka, tu jest uzwojenie. Podłączamy pod 12 V. Silnik nam się kręci w tą stronę. Odwracając obroty, robimy to w ten sposób. Przełączamy szczotkę na drugie uzwojenie, a minus podłączamy do z tej strony uzwojenia. Silnik nam się kręci w tą stronę. Szybciej w tą stronę. Jest teraz słabszy, to można go zatrzymać bardzo łatwo, ale i tak ciężko. I to by było na tyle.